Przede wszystkim infrastruktura naokoło, w tej chwili to bierze oddechy. Mam nadzieję, że zbudujecie to jakoś. Wszystko w waszych rękach. Ale idzie teraz, idzie, to jest chyba warto. Bo najgorsze jest ten pierwszy moment.
Nie, nie, to jest tylko nie. To jest tylko ten odbiornik.
To jak już nauczyłem się obsługiwać, to też z panem Bogdanem ci pomagam.
No.
Bo wiesz, są jeszcze takie fajne na przykład na
Tak. No, no, no. No to też można skonfigurować.
Na imprezę.
Potrzeby. Serwis, którego nie ma.
Kasia! No Marek, chyba nie staniesz na
Zgłoszenie zmian do rejestru. Zgłoszenie zmian do rejestru. Zgłoszenie zmian do rejestru. Zgłoszenie zmian do rejestru. Siedziba przedsiębiorstwa! Siedziba Przedsiębiorstwa. Od dnia pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku.
Dzień dobry Państwu. Stoję pierwszy raz w takiej sytuacji. Długo się zastanawiałem, co właściwie powinienem Wam powiedzieć. Czy mam opowiadać o tym, że w dziewięćdziesiątym piątym roku, kiedy przyjechałem do tego miasta i znałem go tylko z jednej małej wycieczki szkolnej, obowiązkowo Dar Pomorza, nabrzeże, zobaczyłem gmach teatru, który wydawał mi się tak ogromny, że pewnie nie dam rady, ale nie wiem dlaczego, bo nie musiałem, a jakoś poczułem potrzebę przeniesienia się tutaj i przez szesnaście lat jestem tutaj z Państwem. Myślę sobie, że na taką osobistą refleksję mogę sobie pozwolić dlatego, że troszkę czuję się ojcem tego, co tutaj się w tej chwili dzieje. Wiem, że okropnie wygląda to, co widzicie nad sobą i że przyzwyczailiście się, że to jest najpiękniejszy budynek teatralny w Polsce, ale mnie się marzyło, żeby był jeszcze piękniejszy, żeby był jeszcze bardziej funkcjonalny i dzięki dobrej woli wielu ludzi udało mi się doprowadzić do tego momentu, który jest teraz. Poprosiłem was, żebyście się poprzebierali w kostiumy, bo jesteście teatrem. Jesteśmy po to, żeby nieść ludziom radość, czasem wzruszenie, czasem żeby ich tylko oderwać na chwilę od ich codzienności. Bywa, że smutnej, ale bywa, że po prostu wypełniamy im trochę czas. Nie mamy ambicji, żeby przewrócić świat do góry nogami, ale chcemy robić to, co robimy w dobrych, fajnych warunkach. I to się ziszcza w tej chwili i z tego powodu jestem szczęśliwy i z tą, tym szczęściem się dzisiaj dzielę z wami. Witam was wszystkich, witam przedstawicieli władz, naszego inwestora. Nie wiem, czy to dobrze używam określeń, bo ja oczywiście narobię błędów, jestem jednak bardziej artystą niż e, zarządcą. Tak to tylko przypominam na wszelki wypadek. Witam Was bardzo serdecznie i myślę, że możemy zaczynać. Poproszę Andrzeja Śledzia o poprowadzenie dalej. Nie, nie. Znaczy, nie ma tutaj jeszcze. Aha. Nie. Udział biorą w imieniu... Nie, po prostu po mnie.
A zatem akt erekcyjny sceny nowej Teatru Muzycznego imienia Danuty Baduszkowej w Gdyni. dziewiętnastego kwietnia o godzinie jedenastej ma miejsce uroczystość wmurowania aktu erekcyjnego sceny nowej Teatru Muzycznego imienia Danuty Baduszkowej w Gdyni, będącej pierwszym etapem rozbudowy teatru. W uroczystości wmurowania aktu erekcyjnego biorą udział poza przedstawicielami marszałka województwa pomorskiego prezydent miasta Gdyni doktor Wojciech Szczurek, prezes zarządu Mostostalu Warszawa S A, generalnego wykonawcy Jarosław Popiołek, architekt, autor projektu rozbudowy profesor Józef Chmiel. Jest z nami również obecny duszą i ciałem dyrektor naczelny i artystyczny Teatru Muzycznego Maciej Korwin. Jest naszą intencją, aby dzięki rozbudowie Teatr Muzyczny imienia Danuty Baduszkowej w Gdyni powiększył swój potencjał i stał się centrum życia artystycznego Pomorza. Był ośrodkiem promującym kulturę, miejscem atrakcyjnym dla mieszkańców regionu i zapewniającym rozrywkę na wysokim poziomie. trzydziestego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku Danuta Baduszkowa wmurowała akt erekcyjny pod budowę obecnego gmachu teatru autorstwa architektów Józefa Chmiela i Daniela Olęckiego. Było to doniosłe wydarzenie w historii teatru muzycznego w Polsce i zwieńczenie jej długoletnich starań o nową siedzibę dla musicalowego teatru jej marzeń. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku kontynuatorem idei Danuty Baduszkowej jest Maciej Korwin, pomysłodawca rozbudowy teatru. Dzięki pomocy marszałków województwa pomorskiego Jana Kozłowskiego, Mieczysława Struka i prezydenta miasta Gdyni Wojciecha Szczurka powstaje nowe, nowoczesne oblicze teatru muzycznego.
Dzięki środkom Unii Europejskiej i samorządów miasta Gdyni i województwa pomorskiego teatr zyska scenę nową z widownią na trzysta miejsc. Widownia dużej sceny powiększy się do tysiąca siedemdziesięciu miejsc, powstanie też większe dwupoziomowe foyer, nowe wejście zyska scena kameralna. Dzięki zmianom teatr będzie mógł grać dla przeszło tysiąca pięciuset widzów jednocześnie. Pragniemy, aby wmurowanie aktu erekcyjnego symbolizowało początek kolejnego etapu w historii teatru muzycznego, a zarazem kontynuację tradycji zapoczątkowanej przez Danutę Baduszkową przeszło pół wieku temu. Będziemy przez kolejne lata dostarczać mieszkańcom całego Pomorza teatralnych wzruszeń i emocji. Chcemy być centrum kulturalnym regionu, być jego godną wizytówką, służyć mu i inspirować. Uroczyście inicjując rozbudowę Teatru Muzycznego imienia Danuty Baduszkowej w Gdyni, akt erekcyjny sceny nowej podpisują.
Bardzo proszę panią dyrektor Beatę Jaworowską w imieniu pana marszałka o podpisanie aktu. Zapraszam pana prezydenta też tutaj, pana prezesa i pana profesora Chmiela.
I jako się rzekło, w imieniu prezydenta miasta Gdyni doktor Wojciech Szczurek, prezes zarządu Mostostalu Warszawa S A Jarosław Popiołek i architekt profesor Józef Chmiel, jak również dyrektor Teatru Muzycznego Maciej Korwin.
Bądź jak kamień, stój, wytrzymaj, kiedyś te kamienie drgną i polecą jak lawina przez noc. Jak miło, jak błogo, aż przyzna.
Gdybym był bogaty,
Nie, nie żal mi, nie, nie żal mi.
Życie lepszy ma smak.
Ale będzie San Francisco, a tam gdzie to kretowisko, teatr będzie stał.
Ale będzie San Francisco, a tam gdzie to kretowisko, teatr będzie stał. Tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco, a tam gdzie to kretowisko, teatr będzie stał.
Prosiłbym teraz o, o zabranie głosu naszych gości. Proszę bardzo, pani dyrektor Jaworska.
Drodzy Państwo, serdecznie pozdrawiam w imieniu pana Mieczysława Struka, marszałka województwa pomorskiego. Niestety musiał zostać w Gdańsku na posiedzeniu zarządu, ale jest myślami z nami i, i, przy, i tak samo jak my wszyscy tutaj cieszy się z tego, że, że, to, że już rusza ta inwestycja tak naprawdę. Już mamy za sobą papiery, jeszcze będziemy mieli oczywiście całe segregatory, szafy segregatorów, wagony segregatorów na pewno. Ale ten, ten symboliczny dzisiejszy gest pokazuje, że, że teatr rusza z kopyta, a nas cieszy to, że to chyba nie ma takiego przypadku, że tu się burzy, tu się buduje, a tam się gra. Więc ja czekam na nową premierę, cieszę się i trzymam kciuki za całą inwestycję i do zobaczenia w nowym, wspaniałym gmachu. Dziękuję.
Szanowni Państwo, ja muszę przyznać, nie przypominam sobie tak uśmiechniętej i tak kolorowej ceremonii wmurowania kamienia węgielnego w jakiejkolwiek e, inwestycji, ale myślę, że to nie przypadek. Jesteśmy w miejscu bardzo szczególnym. E, świat teatru rządzi się swoimi prawami, ale chcę powiedzieć, że przede wszystkim dla nas to bardzo ważki moment. Chciałbym, korzystając z okazji, poprzez panią dyrektor serdecznie podziękować panu marszałkowi, bo myślę, że ten projekt zarówno funkcjonowania teatru, jak i jego rozbudowy to taki fajny, dobry przykład, jak można współdziałając realizować rzeczy trudne. Za panem dyrektorem i jego zespołem niezwykle mozolny proces przygotowania projektu od strony technicznej, finansowej. Pan dyrektor skromnie na początku powiedział, że się bardziej czuje artystą niż menedżerem. Myślę, że tak naprawdę przez przygotowanie tego projektu udowodnił, że jest co najmniej tak dobrym menedżerem, jak i artystą, co nas bardzo cieszy. Ale żeby to wszystko mogło stać się ciałem, potrzebne były środki finansowe. I tutaj Regionalny Program Operacyjny Rozwoju Województwa i właśnie aktywność pana marszałka, bo to zarówno środki, które były włożone w wkład własny, ale przede wszystkim ta decyzja zarządu województwa o tym, że rozbudowa teatru muzycznego, że ten projekt, na który nie tylko w Gdyni oczekiwaliśmy, ale także na całym Pomorzu, bo teatr pełni ważną i miejsc, ważne miejsce na mapie artystycznej całego Pomorza i kraju, stanie się rzeczywistością. Cieszymy się, będziemy trzymać kciuki za sprawną realizację Myślę, że fakt, że to właśnie Mostostal będzie realizował rozbudowę tego teatru, to najlepsza gwarancja sprawności przedsięwzięcia. To firma, którą znam od lat i naprawdę jestem bardzo szczęśliwy. To oczywiście efekt procedury przetargowej, ale naprawdę w dobre ręce inwestycja trafiła. Pan... Tak zapewniał mnie przynajmniej pan dyrektor. Ale w, cał, w całej rozciągłości chcę, chcę podkreślić i wyrazić swoje przekonanie, bo to bardzo ważne, żeby projekt ważny realizowały profesjonalne zespoły ludzi. A Państwu życzę i sobie, byśmy jak najszybciej spotkali się w tej nowej siedzibie i cieszyli się kolejnymi wspaniałymi projektami, wydarzeniami artystycznymi w pięknym, zmodernizowanym budynku Teatru Muzycznego.
Jestem bardzo wzruszony, bo przyznam się, że pierwszy raz biorę udział w takiej uroczystości. Mimo że projektowałem i realizowałem szereg obiektów, między innymi teatr, odbudowę Teatru Narodowego w Warszawie, Teatr Muzyczny Operowy w Bydgoszczy i cały szereg, to pierwszy raz mam przyjemność uczestniczenia w takiej wspaniałej uroczystości. Jestem wzruszony, bo dla Państwa projektujemy obiekt bardzo skomplikowany. Obiekt, który dotychczas był zrealizowany w mniejszym zakresie, ale spełniał rolę najlepszy dowód, że takie wspaniałe realizacje udało Wam się realizować przez tyle lat <clears throat> w tym obiekcie. Czyli to już zapowiada, że następny etap, ja przypuszczam, będzie równie owocny i równie wspaniały, czego bardzo wam, wam tego serdecznie życzę. Dziękuję bardzo.
No ja chciałem tylko powiedzieć, że w odróżnieniu od pana dyrektora mam dosyć często okazję do brania udziału w tego typu właśnie uroczystościach, jak, jak, jak murowania aktu erekcyjnego czy kamienia węgielnego. Natomiast przyznaję szczerze, że w takiej uroczystości rzeczywiście nigdy jeszcze w życiu nie brałem, nie brałem udziału i przyznam szczerze, że mnie trochę tak, mówiąc po, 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 po językiem budowlanym, trochę zamurowało i trochę, trochę, trochę tutaj straciłem pomysł na tą wypowiedź, także w zasadzie to ograniczę się tylko do nawiązania słów pana prezydenta Szczurka i potwierdzę, że z naszej strony możesz być pewni, że realizacja będzie sprawna i wszystko zostanie zakończone zgodnie z ustalonymi terminami, także szukajcie, szykujcie repertuar. I, no i przy okazji poprosiłem może o kilka takich wejściówek po znajomości, bo podobno o to niezwykle w Gdyni trudno. Dziękuję bardzo.
No jest fajnie. A to, co jest najważniejsze, mili moi, co wiemy, bo może trochę jako artyści jesteśmy i bywamy zarozumiali, że przed naszymi gośćmi stoi najlepszy zespół teatru muzycznego w Polsce, co potwierdzają inni też. Wam się ta rozbudowa należy, mieszkańcom Pomorza się ona należy i myślę, że wszystkim tym, którzy kochają sztukę, którą my uprawiamy, się to należy. Bardzo wam dziękuję za udział w tej uroczystości, naszym gościom serdecznie dziękuję i miejmy nadzieję, że wymyślimy taki repertuar i będziemy dalej dawali z siebie wszystko, żeby się po prostu podobało. Dziękuję wam bardzo. Fanfara. Chodźcie tutaj, chodźcie tutaj, szybko, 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 szybko.
A studenci teraz zbierają! Co do jednego!
Do roboty! Do roboty! Koniec uroczystości.